A teraz zapraszam Was na odcinek na temat, który moim zdaniem zbyt rzadko poruszany jest w przestrzeni internetowej i w dyskusjach, w myśleniu o zdrowiu psychicznym w ogóle, czy jest możliwe zadbanie o zdrowie psychiczne osób, które mierzą się z przewlekłymi chorobami, a tym razem porozmawiamy specyficznie o endometriozie. Moim i waszym gościem już za moment będzie, usłyszycie ją w swoich odbiornikach i słuchawkach, Małgorzata Orzeł, psycholożka, psychoterapeutka poznawczo-behawioralna, pedagożka specjalna, która specjalizuje się we wsparciu psychologicznym w ginekologii i położnictwie. Znajdziecie linki i opisy do profili Małgosi w opisie tego odcinka. No i cóż mogę powiedzieć, dużo mówi się o holistycznym podejściu do zdrowia i tak postaramy się to ugryźć, ponieważ zdrowie to zarówno ta część psyche, jak i soma. A skoro przy soma już jesteśmy, to zdradzę Wam i jednocześnie zareklamuję, że specjalnie dla Empik Go stworzyłam osobną serię pod tytułem Ciało Cało, gdzie ze specjalistami i specjalistkami w 9 odcinkach przyglądamy się temu połączeniu pomiędzy somą a psychę. Także odsyłam Was serdecznie i gorąco do platformy Empik Go, seria Ciało Cało. Joanna Gutral specjalnie dla Empik Go. Tam bardzo dużo rozmów o tym połączeniu właśnie. No więc nie przedłużając, zapraszam Was do wysłuchania odcinka o zdrowiu psychicznym i pracy terapeutycznej z osobami dotkniętymi endometriozą. Ja nazywam się Joanna Gutral, to jest mój podcast, w którym gadam. Jestem terapeutką poznawczo-behawioralną, psycholożką. No i cóż, ten akurat odcinek został zrealizowany dzięki uprzejmości patronów i patronek. Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Małgorzatą Orzeł. Lecimy. Cześć Małgosiu, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
To mogłoby się wydawać, jest taki specyficzny odcinek podcastu, bo będziemy rozmawiać o takim połączeniu naszego zdrowia somatycznego i zdrowia psychicznego w kontekście endometriozy. Czym w ogóle jest endometrioza?
Endometrioza jest chorobą ginekologiczną, chorobą, która obejmuje narządy miednicy mniejszej. Przede wszystkim charakteryzuje się tym, że błona śluzowa jamy macicy, czyli właśnie endometrium, jak sama nazwa wskazuje, ona przemieszcza się poza tą jamę macicy, czyli generalnie może naciekać, może, powiem to bardzo tak kolokwialnie, niejako przyklejać się do innych narządów, na przykład pęcherza, jelit, jajników czy więzadeł chociażby krzyżowo-macicznych. No i oczywiście tworzy tam stany zapalne, przez co są dolegliwości bólowe.
Ważne też jest, że endometrioza może też, powiem znowu to tak bardzo umownie, iść wyżej. To znaczy również może naciekać na chociażby wątrobę, płuca czy przeponę. Także jest to choroba, która, no powiedziałabym, jest ogólnoustrojowa.
A ile osób zmaga się z endometriozą? Na ile powszechny to jest problem?
Mhm. Generalnie jest to, myślę, wciąż niedoszacowane. Natomiast WHO stwierdza, że to jest około, czy może chorować na endometriozę, około 10% populacji kobiet. W Polsce szacuje się, że to jest około 2-3 milionów. Natomiast jest dosyć duży, czy był dotychczas też, dosyć duży problem z diagnostyką tej choroby. Świadomość jednak endometriozy była dotychczas dosyć niska, więc tak jeszcze rok czy 2 lata temu mówiło się, że przeciętny czas diagnozy to jest około 8 lat. To jest ogromnie, ogromnie dużo.
No, zajmujesz się psychologią, psychoterapią w ginekologii. Dużo mówi się o holistycznym ujęciu zdrowia. To jest teraz takie bardzo popularne słowo, że powinniśmy na to zdrowie patrzeć holistycznie.
Mhm, tak.
No jednak spotykamy się tutaj w podcaście psychoedukacyjnym. Jesteś psychoterapeutką, współpracujemy. Dlaczego endometrioza może stwarzać jakieś objawy ważne z punktu widzenia naszego zdrowia psychicznego? Czy jest tam jakaś specyfika pracy z pacjentką z endometriozą?
I to jest temat rzeka i tu pewnie troszkę też się rozwinę, dlatego że przede wszystkim wychodząc od tego, co powiedziałam na początku, czyli że endometrioza obejmuje szereg różnych narządów w naszym ciele i wiemy też, że jest hormonozależna, czyli endometrium jednak podlega pod nasz cykl miesiączkowy i wiemy też, że nasze ciało na to reaguje, to zauważamy, że organizm kobiety jest tym przede wszystkim przeciążony. To znaczy kobieta zmaga się przede wszystkim z bólem. I to są bardzo różne kategorie bólu. To może być ból przewlekły, ale też ból nawracający, niezwykle intensywny, niezwykle mocny. I jeżeli weźmiemy pod uwagę chociażby te dwa czynniki, to zauważamy, że w organizmie kobiety faktycznie mamy do czynienia z takim ogólnym stanem zapalnym. Przez co tym samym faktycznie kobieta może doświadczać przewlekłego zmęczenia. Może doświadczać, poza dolegliwościami bólowymi oczywiście, które też warunkują bardzo wiele i o tym za chwilkę powiem, może doświadczać mdłości, zaparć, biegunek. Tak? Dodatkowym czynnikiem będzie bolesne współżycie. I to jest na razie bardzo ubogi obraz.
tego, w czym, czy jakie mogą być konsekwencje natury takiej psychologicznej. Natomiast dlaczego też od tych zaczynam? Ponieważ zauważmy, że mówimy o chorobie przewlekłej. A to znaczy, że to nie jest tak, że nasze życie się wtedy zatrzyma. My wciąż pracujemy, chodzimy do pracy, mamy swoje obowiązki, mamy cele, mamy marzenia. I gdy wyobrazimy sobie, że każdego dnia, czy nawet cyklicznie w ciągu miesiąca zmagamy się z przewlekłymi biegunkami, bólem, migreną, tudzież właśnie chociażby tymi, które wymieniłam, dolegliwościami, to widzimy bardzo, bardzo duże też obciążenie, które wywołuje szereg trudnych emocji i które wywołuje szereg bardzo, bardzo trudnych myśli. Tak? Więc przede wszystkim takim kluczowym elementem też pracy psychologicznej, w obrębie której też ja z pacjentkami pracuję, to są przede wszystkim emocje, czyli lęk i tutaj ogromna ilość zamartwiania, takiego zamartwiania, które sklasyfikowałabym bardzo umownie na taką skalę mikro i makro. To znaczy przede wszystkim panie zamartwiają się chociażby tym, jaki będzie dzisiejszy dzień. Czy uda im się wytrwać te 8 godzin w pracy, czy dadzą radę, czy będą miały mdłości, czy faktycznie gdzieś tam będą mogły się spotkać ze znajomymi, czy ten ból ich nie zatrzyma tego dnia. Tak? Do skali makro, ponieważ w skali makro to będzie zamartwianie o przyszłość. Tak? Czyli co dalej, czy faktycznie ta choroba uniemożliwi mi osiąganie celów, jaka będzie moja przyszłość, co z moim związkiem, co z moją płodnością, ponieważ endometrioza to także jedna z głównych przyczyn niepłodności. Więc widzimy, że przede wszystkim lęk, zamartwianie, obawy o to, co będzie, one bardzo dominują i one są takim niezwykle charakterystycznym w obrębie zmagania się z endometriozą. To będzie też chociażby smutek, to będzie frustracja i również za tym idące narracje, prawda? Czyli duże poczucie niezrozumienia, duże poczucie też chociażby bezsilności, poczucie utraty kontroli. Samoocena jest także niezwykle ważnym czynnikiem, który w terapii bierzemy pod uwagę, ponieważ obraz ciała, czy takie właśnie myślenie też samokrytyczne, poczucie bycia słabą, niewystarczającą, poczucie również mimo wszystko też utraty kontroli nad tym, co się dzieje w ogóle w życiu, to są też naprawdę te obszary, które są codziennością tych kobiet.
Mówisz o tym, że endometrioza jest chorobą przewlekłą, że ten ból też może być przewlekły. Myślę sobie, że często kiedy idziemy po pomoc do specjalisty, no to z taką myślą, że się wyleczymy, że pozbędziemy się jakiejś dolegliwości.
Mhm, tak.
Jeżeli te objawy, które wymieniłaś jako taki początek kształtowania tego obrazu kobiet z endometriozą, no to zastanawiam się, to co nam psychoterapia może pomóc? Przecież tego bólu nie zabierze, tych dolegliwości nie jakoś tutaj nie usunie. No to na co nam ten psychoterapeuta czy psycholog w tym procesie bycia z pacjentem z endometriozą?
Oczywiście. Przede wszystkim zauważmy, że w endometriozie właśnie dlatego, że jest chorobą przewlekłą, podkreśla się przede wszystkim to holistyczne podejście, czyli potrzebujemy połączyć kilka punktów takiej swojej pracy własnej nad tym, żeby jakość naszego życia po prostu była lepsza. Ponieważ zauważmy proszę, że jeżeli to prawda, nie wyleczymy w pełni endometriozy, to jednak mimo wszystko możemy ograniczyć właśnie chociażby i tak obniżające dodatkowo funkcjonowanie, zamartwianie, niepokój, obawy. Możemy nauczyć się niejako zarządzać, kontrolować tymi myślami, które również stanowią obciążenie. Tak? Z całą pewnością bardzo ważne jest również poczucie zrozumienia, poczucie, że panie nie zmagają się z tym same. Dlatego, że faktycznie, jeżeli wyobrazimy sobie, iż jest to wciąż choroba, no, nazwę to bardzo kolokwialnie, nowa, to znaczy świadomość o endometriozie jest takim świeżym tematem, to bardzo wiele kobiet zmagało się od lat z takim umniejszeniem temu, co czują. Więc psychoterapia, poza tym, że może nam pomóc w regulowaniu naszych trudnych emocji, podkreślam bardzo mocno lęk, bo on jest takim wiodącym, natomiast oczywiście także innych, to będzie również, psychoterapia będzie również dawała nam to poczucie zrozumienia, poczucie też większej kontroli i sprawczości w naszym życiu. Dodatkowym czynnikiem, który jest dla mnie osobiście też niezwykle istotnym, jest to, że psychoterapia w dużej mierze koncentruje się również na tym, żeby generalnie obniżać napięcie naszego ciała, żeby obniżać pobudzenie układu nerwowego, żeby też tym samym redukować chociażby stan zapalny, ponieważ jak wiemy, dzięki relaksacji, mindfulness, pracy z myślami automatycznymi, naprawdę możemy wpłynąć na to, co dzieje się z naszą fizjologią.
Rozumiem, że niekoniecznie leczymy przyczyny, ale dbamy też o coś, co myślę jest bardzo ważne, czyli jakość tego życia.
Tak.
Nawet jeśli nie mamy pełnego wpływu na objaw choroby, w dalszym ciągu możemy proaktywnie działać na rzecz radzenia sobie z tymi objawami, a także wtórnie nie przyczyniać się do podnoszenia tego poziomu napięcia i zaostrzania objawów chorobowych.
Jakie techniki są stosowane? Wymieniłaś mindfulness, wymieniłaś pracę z myślami automatycznymi.
Mhm.
No, brzmi jak takie narzędzia terapii poznawczo-behawioralnej, naszej wspólnie ulubionej, ale zastanawiam się, jaka jest specyfika pracy czy narzędzi stosowanych w pracy z pacjentkami z endometriozą, czy w ogóle z problemami ginekologicznymi.
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Przede wszystkim faktycznie pracujemy w oparciu o terapię poznawczo-behawioralną. I to jest taki osiowy punkt wyjścia. Zaczynamy naszą pracę przede wszystkim od tego, żeby dobrze zidentyfikować objawy. Dlatego, że tak jak wiemy, charakter oczywiście, czy naszych myśli automatycznych, to jakie one przyjmują treści i kiedy się uaktywniają, jak na nas oddziałują, to wszystko jest kwestią niezwykle indywidualną. Więc przede wszystkim oczywiście bazujemy na strategiach również po pierwsze identyfikacji tych myśli, po drugie ich restrukturyzacji. Tak? Próbujemy faktycznie nauczyć pacjentki, jak mogą właściwie kontrolować je, mówiąc wprost, jak mogą je modyfikować. Pracujemy również w ogromnej mierze w oparciu o właśnie techniki redukcji napięcia, czyli tutaj już wymienione wcześniej techniki relaksacji, to może być mindfulness, całkiem dobrze sprawdzają się techniki oddechowe, to może być też chociażby trening Jacobsona, jeżeli oczywiście nie ma przeciwwskazań medycznych, bo to też zależy od obrazu klinicznego. W dużej mierze, tak jak też powiedziałam, pracujemy nad tym, właściwie z czym zgłosiła się pacjentka. W pracy wykorzystujemy też na przykład strategie charakterystyczne dla prokrastynacji, dlatego że faktycznie motywacja może być niezwykle niska z racji utrzymujących się objawów i też uczymy takiego wprowadzania nowych nawyków, bo podejście holistyczne w endometriozie wymaga ewidentnie wprowadzania nowych nawyków, tak żeby panie mogły wprowadzać je bez dyskomfortu. Tak? Czyli bardzo często też to, co panie podkreślają w terapii, to jest taka konieczność, tak? Wprowadzania diety, fizjoterapii, takich rzeczy, których dotychczas jakby nie miały w takich swoich codziennościach. I to też często umyka ich kontroli, więc jakby próbujemy to mimo wszystko opanować wspólnie.
No dobra, wyobrażam sobie ten proces następująco. Otrzymuję diagnozę, też zdajemy sobie sprawę z tego, że diagnozy nie zawsze są łatwe i sama powiedziałaś 8 lat to szmat czasu z dolegliwościami, z codziennymi frustracjami, z bólem.
Tak.
Wydaje się, no dobra, mam diagnozę, mam jakiś plan na leczenie. Co zazwyczaj jest tym krokiem, który sprowadza pacjentki do twojego gabinetu?
Mhm. Przede wszystkim lęk.
Przede wszystkim lęk. To jest jednak taki najczęstszy czynnik, że tak powiem, motywujący. Dlatego ja też tak wielokrotnie do niego właśnie się odnoszę. Myślę sobie, że faktycznie gdybyśmy sobie wyobrazili taką codzienność kobiety, która zmaga się z tą chorobą, to ona się opiera na ogromnej dozie niepewności. Po prostu niepewności, tak? I pacjentki trafiają na różnych etapach, to znaczy mogą pojawić się tuż po diagnozie i faktycznie chcą zrozumieć, co mogą zrobić dla siebie, żeby ich jakość życia była lepsza. A nawet jeżeli dotychczas zmagały się z dużym niezrozumieniem, czy nie miały diagnozy, a miały objawy, to przez chwilę mogą poczuć moment ulgi, czyli już wreszcie wiem, co mi dolega, ale za chwilę w nieodległym czasie i tak pojawi się lęk. No właśnie, to co teraz? To jak będzie wyglądało moje życie? Więc pacjentki mogą faktycznie pojawić się tuż po diagnozie, mogą pojawić się na etapie starań o dziecko, tak, ponieważ jest to naprawdę jeden z takich, powiedziałabym, bardzo powszechnych problemów, czyli niepłodność i też oczywiście lęk, tak, czy mi się uda, czy nie uda, tak, jakby absolutnie się zamartwiają, bardzo martwią się o to, że jeżeli nawet uda się zajść w ciążę, to może dojść do utraty tej ciąży, to może dojść do powikłań, więc boją się o swoje zdrowie, boją się o swoje życie niejednokrotnie. Więc jakby na pewno ten punkt jest tutaj znaczący. Takim punktem, z którym pacjentki i cały czas w obrębie lęku jednak się zgłaszają, mogą być też trudności relacyjne, tak? Czyli właśnie to poczucie niezrozumienia, ale też takie wątki relacyjne, społeczne, tak? To znaczy izolacja, ponieważ panie bardzo często nie mają siły na spotkania, tak? Mimo wszystko gdzieś ten kontakt z nimi bywa rzadszy. Nie radzą sobie także z tym, mają poczucie, że inni pomyślą o nich źle na przykład, tak? Ich życie po prostu ulega zmianie. Więc taki obszar również, on jest bardzo często przez panie podkreślany i on też uruchamia takie gdybania, prawda? A co jeśli oni to pomyślą, a co jeśli wyjadę na wakacje, a dotkną mnie objawy, a co jeśli gdzieś tam wydarzy się coś takiego, na co nie będę miała wpływu. I czwartym ogniwem, takim już pozaspołecznym, jest operacja. Po prostu. Tak? Czyli ten moment, w którym panie wiedzą, że za chwilkę w nieodległym czasie będzie ta operacja i też absolutnie są tym przerażone, bo na przykład nigdy nie miały takich doświadczeń, albo też dlatego, że operacje endometriozy są takie bardzo rozległe. Tak? Kiedy mamy nacieki na różnych narządach, no to wiemy, że operacja różne narządy obejmuje. W związku z czym to bardzo często nie są jakieś, powiedziałabym, o ile w ogóle można to tak nazwać, drobne zabiegi. Natomiast są to bardzo często takie procesy, w których no też kobiety się po prostu boją konsekwencji, powikłań. Bardzo często boją się nawet narkozy.
Myślę sobie o tym, że być może część słuchaczy i słuchaczek nie zdaje sobie z tego sprawy, kiedy przychodzi pacjent do terapeuty, taką pierwszą częścią spotkań jest wywiad i tam pytamy o stan ogólnomedyczny, o to, czy pacjent zmaga się z jakimiś chorobami, czy przeżył jakieś urazy, operacje. No i wówczas może ujawnić się specyfika taka somatyczna pacjenta. Oczywiście może to być endometrioza czy inny problem ginekologiczny, ale bardzo często problemy endokrynologiczne, bardzo często różnego rodzaju inne choroby somatyczne i nakreśla to pewną specyfikę pracy z pacjentem.
Mhm.
Już abstrahując od tej endometriozy nawet, no musimy uwzględnić pewnego rodzaju wiedzę także z zakresu medycznego, która pomoże nam zróżnicować, na co mamy wpływ względem terapii, a na co tego wpływu nie ma, no bo nie możemy jako terapeuta powiedzieć pacjentce, która zmaga się z przewlekłym bólem, proszę pani, ja pani zaproponuję takie techniki, że pani tego bólu nie będzie czuła. To by było kłamstwo i błąd w sztuce z naszej strony.
Mhm. Tak.
My możemy zaproponować albo spróbować razem uzyskać takie efekty, które pozwolą wieść najlepsze życie, jakie to możliwe, na warunki, w jakich nam żyć przychodzi. I może to się wydawać czasem rozczarowujące, na pewno jest to bardziej realistyczne i uczciwe, ale myślę sobie o tym, no właśnie, co wiemy na temat skuteczności takiej psychoterapii w kontekście pracy z pacjentami, pacjentkami z endometriozą.
Mhm. Mhm. Generalnie ja osobiście nie dotarłam do badań, które łączyłyby chociażby ocenę efektywności stricte psychoterapii w endometriozie. Natomiast ponieważ pracujemy w oparciu o terapię poznawczo-behawioralną, to też wiemy, że ta ma już ugruntowane dowody skuteczności. I faktycznie doświadczenia pokazują, że to naprawdę działa. W bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Oczywiście zawsze będzie to kwestią indywidualną i oczywiście nigdy nie powiemy, że rozwiążemy problemy na 100%. Natomiast ewidentnie to, co możemy uzyskać, to naprawdę dużo większą świadomość tego, jak sobie radzić. Zmagamy się z dużą, taką większą, czy zmagamy, wypracowujemy dużo większą samoświadomość w tym zakresie, jak sobie radzić. I też bardzo często jest tak, że nawet gdy pojawia się trudność, to nie uderza w nas to tak zwane przeżuwanie dyskomfortu, to poczucie winy. Sama skuteczność zatem ona, ja bym ją bardzo zawęziła jednak do stricte strategii poznawczo-behawioralnych i tej formy pracy w obrębie konkretnych problemów klinicznych. Natomiast ponieważ endometrioza w ogóle, także na poziomie medycznym, jest chorobą wciąż badaną, to myślę, że jeszcze pozostaje nam trochę poczekać do oceny efektywności w zakresie psychoterapii stricte. Natomiast zauważmy, że na pewno są badania, które wskazują na skuteczność chociażby właśnie metod mindfulness uważnościowych, chociażby w zaburzeniach nastroju, chociażby w przewlekłym bólu. Jakby to tym też tutaj warto się, że tak powiem kolokwialnie, podpierać w ocenie efektywności.
Tak, zdecydowanie mamy baterię dowodów, która pokazuje na to, że terapia poznawczo-behawioralna jest metodą skuteczną w poprawianiu jakości życia, także rekonwalescencji osób zmagających się z różnego rodzaju trudnościami w zakresie zdrowia somatycznego.
Tak. Mhm.
A ja sobie pomyślałam o jeszcze jednym wątku.
Mhm.
Okres i ból, który towarzyszy okresowi, to jest taki temat, który w zasadzie od podstawówki gdzieś się za dziewczynami ciągnie.
Mhm.
O co, znowu nie możesz ćwiczyć, bo boli cię brzuszek, tak? Oj, kiedyś to trzeba było zagryźć zęby i iść do przodu. I myślę sobie, że wielu i wiele z nas może nie zdawać sobie sprawy z tego, z jakim bólem zmagają się osoby z endometriozą, w jaki sposób różnego rodzaju pytania o potomstwo może wpływać na tego typu osoby.
Mhm.
No więc taki siostrzany przekaz do nas wszystkich, ale także nie tylko kobiet, mężczyzn. W jaki sposób możemy okazywać wsparcie, jeżeli już dowiemy się, że ktoś z naszych bliskich albo otoczenia zmaga się z endometriozą?
Mhm. Przede wszystkim bardzo ważne jest uważnienie. Uważnienie tego, co sygnalizuje, tak? Bliska nam osoba, jakakolwiek kobieta, która właśnie o tych sygnałach i o tych objawach mówi. Nie powinniśmy unieważniać i nie powinniśmy stawać w takiej roli, która niestety jest dość powszechna, jest takim troszkę naszym odruchem, takiego ja wiem lepiej. Tak? Nie przesadzaj, daj spokój, no mnie też bolało, no to przecież nie może aż tak strasznie boleć, przesadzasz. Z jednej strony myślę sobie, że faktycznie nie doświadczywszy wcześniej tak silnego bólu, tak specyficznego bólu, czy też tak specyficznego w ogóle funkcjonowania organizmu i wszelkich sygnałów z tym związanych, naprawdę bardzo trudno jest mieć taką perspektywę 1 do 1. Natomiast nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć i nawet nie wiemy, czym jest endometrioza, może nawet osoba, która zgłasza objawy, nie wie, że ma endometriozę, to nigdy nie powinniśmy faktycznie powiedzieć takiego umniejszającego komunikatu. Na pewno warto też wtedy, gdy już słyszymy o objawach, o złym samopoczuciu, warto zapytać, jak mogę ci pomóc, czy ja mogę w ogóle coś dla ciebie zrobić. Czyli nie tyle wnioskujmy, ile pytajmy. Po prostu, tak? Jeżeli ktoś po prostu będzie nam mówił, że nie ma ochoty wyjść, że nie ma siły ćwiczyć, że nie jest w stanie, pomimo tego, że deklarował jeszcze 2 godziny temu, że pojawi się na jakimś spotkaniu, to dobrze jest to po prostu przyjąć jako fakt, nie oceniać tego w żadnym razie, ale też właśnie pytać, tak? I też dobrym jest Wychodzić troszkę naprzeciw potrzebom pacjentek, naszym znajomym, nie wiem, siostrom czy innym bliskim. To znaczy na przykład, jeżeli udałoby się chociażby czasami zmienić plany, zmodyfikować plany, dać taką pełną zgodę, okej, zostań, nie musisz, zadbaj o siebie, to to jest też naprawdę okej. Dlatego, że panie też zgłaszają niezwykle często, szczególnie właśnie w najbliższym otoczeniu, takie duże poczucie też takiej presji, tak? No, że no właśnie, na przykład święta, które były niedawno, no powinnaś być, no ale co pomyślą tam wszyscy najbliżsi, tak? Jak cię nie będzie, no to weź te leki i po prostu pojedź. Myślę, że nie powinniśmy tego robić, jeżeli osoba jednak mówi, że nie daje rady, że nie da rady. Więc bardzo dużo wyrozumiałości, bardzo dużo takich komunikatów, które pozwolą poczuć się na poziomie emocjonalnym nieco lepiej, czyli z sytuacji, która i tak jest trudna dla kobiety, no, jakby te komunikaty mogą sprawić, że to będzie troszkę mniej trudne. Przynajmniej nie uaktywni poczucia winy, tak? Takiego poczucia, coś jest ze mną nie tak i znowu zawodzę. Tak? Nie narażajmy na to, bo myślę, że niezależnie od tego, z jaką sytuacją mamy do czynienia, nie warto. Tak? Jeżeli ktoś mówi, że cierpi, to znaczy, że cierpi i po prostu wtedy możemy tylko i wyłącznie wspierać.
Jest taki ładny napis na murze, przynajmniej w takiej formie memicznej, gdzieś go widziałam, że każdy, kogo znamy, zmaga się z czymś, o czym nie wiemy.
Tak.
I to dobry przekaz na koniec tej rozmowy. A ja myślę sobie, że jeszcze jedna ważna rzecz, którą warto zabrać ze sobą, to to, że w psychoterapii, nawet w momencie, w którym mamy pacjentów przewlekle chorych, ta jakość życia jest jednak ważnym czynnikiem, może nie wyleczającym, ale wspierającym proces leczenia.
Mhm.
Moim i waszym gościem była Małgorzata Orzeł. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
A was wszystkich zapraszam już w kolejnym tygodniu na następny odcinek podcastu Gutral Gada. Do usłyszenia.